O, właśnie byliśmy, wracaliśmy obok tam. Przechodni. O, kupiłem. O. Czy ciepły?
Daj jednego paluszka.
No, daj jednego paluszka, ja dopiero nagrywam, a ty już od razu daj. Masz, masz wszystko ty masz. Masz, ja ci oddaję wszystko. Ty już jesteś osobą bezczelną, masz. Wszystko ty masz. Wszystko chciałby zabrać, jedz, smacznego. Widzicie? Ja dopiero zaczynam nagrywać, pokazuję, a on daje jednego.
A. Widzicie, ja poprosiłem tylko jednego, a
No widzicie. Masz wszystkie, ja oddaję ci. Ja ci oddam i się, kurwa, pozbędziesz się mnie.
nie.
Stąd. Mam dosyć ciebie. Co tylko zobaczysz, to już, kurwa, pazerna. Widzicie?
Pazerny chuj, kurwa.
Sobie będziesz żył sam tutaj. Ja jutro z tobą nie jadę, nigdzie. Ostatni raz ja z tobą pojechałem. Mam dosyć już.
Ja do Jacka zadzwonię. A jak nie, to ja mówię.
No widzicie. Tylko po, tylko pokazałem nagrać całe te, od razu daj. No. Masz swój kanał, czemu ty nie zarabiasz? Nie zarabiasz, nie będziesz zarabiał.
Ja nie wiem, gdzie moja kamera.
Dobra, na razie. Widzicie? Słucham?
Nie wiem, gdzie moja kamera.
No w tamtym pokoju jest. Sobie nagrywaj.